Siema widzowie, z tej strony TymenX i dzisiaj będziemy spróbować za pierwszym razem dojechać do tego wielkiego gościa. Dobra, zaczynamy. Dobra. Gdzie? O! Dobra, zwolnij. Dobra. Za pierwszym razem spróbujemy. Dobra. No kurde. Sio. No i ten gok. O dobra, lecimy, lecimy. Lecimy. Naprawdę. O! Tak, tak. Teraz będzie. O! I. O! Dobra, jest, jest. Udało się. Dobra, lecimy. Dobra, już jesteśmy daleko dosyć. No, nie aż tak daleko, ale jesteśmy daleko. Dobra. Dobra. Lecimy. Dobra, dobra. O, już jakiś znak drogowy. Dobra, tam jest napisane, żeby zwolnić. Kurde. Nie! O kurde! Niestety za pierwszym razem to się nie uda. Jeszcze raz spróbujmy. Dobra. Lecimy na speedrunie. <coughs> Push. Dobra. O. Leć. Popychnięcie. Dobra. Dobra. Jesteśmy już daleko dosyć. No, jesteśmy tak daleko.
O, tu zaraz będzie trzeba zwolnić. Powolutku tu jedziemy. Nie no, żartowałem, że na maksie. Maksa. Wolnij! Zwolnij! Czemu tu tak szybko się zawsze jedzie? O! O! Kurde! Nie! Tak blisko! Dobra, jeszcze raz. Jak się teraz nie uda, to nie wiem. Milion razy to będę robić. Leć. O! O! No co ty zrobiłaś? O! O! Kurde, popsuła! Dobra, idę tak. Zcheatuję tę grę. Nie no, żartowałem, nie będę cheatować. Dobra, to się popsuło, jak teraz się nie uda. To niestety... Nie wiem co. Leć. On ta dziewczynka będzie tu mnie ciągle przeszkadzać. O! Dobra, poleciały. W końcu spokój będzie. <clears throat> Dobra. Jest dobrze. Ja idę dobrze na razie. Dobrze idzie. Jesteśmy daleko. O nie, to zaraz będzie trzeba zwolnić. Powolutku. No idzie raz znowu ta dziewczynka. Cześć. Teraz na speedzie. A nie. Dobra. O, tu zaraz będzie trzeba zwolnić.
Kurde, czemu? Ostatnia próba. Jak teraz się nie uda, to się zdenerwuję i koniec filmu. Nie wiem. Musimy w końcu dotrzeć. Jak nie dotrzemy, to robię następny odcinek. Na tej próbie jak nie dotrzemy, to robię następny. Powolutku, powolutku. No, powolutku, powolutku, powolutku. Dobra, tam zaraz ta tabliczka będzie. No nie, no czemu to tak zawsze speed idzie? Dobra, dobrze idziemy. Jesteśmy dosyć daleko. Nie, zaraz to tak będzie. Widzimy się w następnym odcinku. Następna część gdzieś tak na, nie wiem, 5 łapek w górę albo tam 6, nie wiem. Możecie wy wybrać. Dobra. Do następnego odcinka i na razie. Pa.